Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Bohaterem dzisiejszego wydania jest nie kto inny jak Antek. Jeżeli śledzicie mój kanał na bieżąco, na pewno pamiętacie relację ze zlotu B M W w Rusocinie. W tamtym odcinku ten samochód pojawił się w kilku scenach. Wydał mi się być na tyle interesujący, że pomyślałem, no trzeba pokazać to auto, zwłaszcza że nie jest to zwykła M trzy. O pikantnych szczegółach dotyczących tego akurat egzemplarza będzie za moment, ale uchylając rąbka tajemnicy powiem Wam, że ten samochód można by było oznaczać hashtagiem pięćset plus, ale od początku. To auto jest oparte na B M W serii trzy F trzydzieści, które pojawiło się w dwa tysiące dwunastym roku. Na M-kę trzeba było czekać do dwa tysiące czternastego i jest to pierwsza B M W M trzy, która nosi inne oznaczenie od auta, na którym jest oparte. Czyli standardowa seria trzy to F trzydzieści, M-ka natomiast to F osiemdziesiąt. Ale to oczywiście nie wszystko w kontekście bycia pierwszym. Jest to również pierwsze M trzy wyposażone w turbodoładowany silnik. Podstawą do jego stworzenia była jednostka o kodzie N pięćdziesiąt pięć, która trafiała między innymi do wersji trzysta trzydzieści pięć i. Pod tamtą postacią generowała ona trzysta sześć koni mechanicznych. Historia troszeczkę się zmieniła, jeśli chodzi o te cywilne B M-ki po dwa tysiące piętnastym roku, gdy na rynek trafił model trzysta czterdzieści i. Tam zastosowano już ten nowszy silnik B pięćdziesiąt osiem o trzystu dwudziestu sześciu koniach mocy. Inżynierowie B M W z działu M zdecydowali się jednak na usprawnienie tej starszej wersji N pięćdziesiąt pięć i tym sposobem powstało S pięćdziesiąt pięć. Do M trzy trafił lżejszy wał korbowy, zastosowano inne łożyska wału, użyto wzmocnionych tłoków, wzmocnionych korbowodów, zawory są wykonane z innego tworzywa, założono tutaj całkiem inne turbo oraz pompę paliwa, zmodyfikowano układ chłodzenia i tym sposobem silnik S pięćdziesiąt pięć generuje czterysta trzydzieści jeden koni mechanicznych. No ale oczywiście to są parametry, które dotyczą standardowej M trzy. Tutaj nie ma mowy w ogóle o standardzie, bo po pierwsze jest to wersja Competition, a po drugie została ona zmodyfikowana na dużo więcej. Ale jeszcze tak odnosząc się nawet do tych czterystu trzydziestu jeden koni, poprzednik B M W E dziewięćdziesiąt M trzy miał tych koni czterysta dwadzieścia. Wiele osób tam było podnieconych w zasadzie V osiem pod maską, ale jeśli chodzi o przyrost momentu obrotowego, no to myślę, że wiele osób jednak mogłoby stwierdzić, że kolejna generacja jest lepsza. O ile poprzednik dysponował czterystoma newtonometrami, to tutaj tych newtów jest pięćset pięćdziesiąt. No tutaj w cudzysłowie, gdyż w tym przypadku akurat jest więcej. Wersja Competition posiadała już w standardzie czterysta pięćdziesiąt koni. Tutaj ten silnik poddano chip tuningowi I tych koni jest w tym momencie pięćset czterdzieści pięć. A tak przy okazji, jak Wam się podoba wygląd nowej M trzy? Wielu osobom nie leżą te wielkie nerki i mogą się ucieszyć na widok egzemplarza, który jest ich pozbawiony. Do śmiechu jednak nie będzie komuś, kto trafi na takie auto, nie sprawdzając wcześniej jego numeru V I N. Całe szczęście w przypadku tego akurat egzemplarza poduszki powietrzne z tego co widzę nie wystrzeliły, ale to nie problem. Historie bywają różne i w przypadku innej M trzy mam to, czego szukałem. Ten akurat egzemplarz jest oficjalnie sprzedawany jako auto z przygodą w tle, teraz już wygląda ślicznie i właściciel nie ma nic do ukrycia. Ale w kolejnym ogłoszeniu nie było słowa o przykrej przygodzie sprzed trzech lat. Oby nie było tak, że to auto zostawia teraz cztery ślady. Sprawdzajcie więc numery V I N przed zakupem samochodu, aby przypadkiem nie wdepnąć w minę. Link do serwisu, z którego korzystam ja, zamieściłem w opisie pod filmem. A wracając do głównego bohatera dzisiejszego odcinka i jego szalonej mocy, przyspieszenie do pierwszej setki już w standardzie to niesamowite cztery sekundy, prędkość maksymalna natomiast po odblokowaniu dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi właśnie o ten dodatkowy pakiet Competition, zmodyfikowano tutaj również elektronikę w zakresie przeniesienia napędu, kontroli stabilności, zmieniono tutaj zawieszenie oraz, co ciekawe, zastosowano tutaj inne siedzenia. Ale jeszcze jedna rzecz, zanim zajrzymy do środka, zanim pokażę Wam te siedzenia, jak możecie zauważyć, to jest już wersja poliftowa. Możemy to rozpoznać po tych innych światłach z tyłu. Mają one troszeczkę inną barwę, taką wiśniową i to jest właśnie zabieg, który stosowano po dwa tysiące szesnastym roku. Ale wracając do tych siedzeń i w zasadzie przechodząc już do środka tego auta, to tutaj naprawdę zrobiły one na mnie wrażenie i nie tyle jeśli chodzi o widok z przodu, no gdyż są ładnie wyprofilowane, noszą oznaczenie M. Najlepiej to wszystko wygląda od tyłu. Patrzcie, tutaj widać, jak inżynierowie B M W postarali się o to, aby było jak najlżej. tysiąc pięćset osiemdziesiąt pięć kilogramów, tyle właśnie waży ta wersja. Co zrobiono, aby uzyskać taki wynik? Na przykład skrzydła oraz maska wykonane są z amelinium, dach jest karbonowy. To nie jest żadna folia, nie jest żadna naklejka, ale to występowało tylko bez szyberdachu. Jeżeli chcieliście mieć szyberdach, to tutaj już był dach standardowy. No i oczywiście między innymi te fotele. Czy jest to duża oszczędność wagi? Nie wiem, ale na pewno sprawia takie wrażenie. Zasiadając za kierownicą, powiem Wam, że czuję się jak w normalnej serii trzy z takimi fajnymi smaczkami, co oznacza, że nie jest tutaj obco, ale te właśnie dodatki dodają tego konkretnego charakteru. Na przykład wstawki z włókna węglowego w tym miejscu, czy chociażby tutaj. To są jeszcze takie rzeczy, które mogą trafić do zwykłej serii trzy jako dodatek akcesoryjny, ale Jeśli chodzi o gałeczkę do zmiany biegów, tutaj już widać, że mamy do czynienia z prawilną M-ką. Dla kontrastu taka kierownica może trafić do standardowej serii trzy jako element pakietu M, ale tutaj mamy na przykład jeszcze łopatki do zmieniania przełożeń. Dodatkowo, jak mówimy już o skrzyni biegów, tym przyciskiem regulujemy jej pracą. Tutaj regulujemy pracą układu kierowniczego, a tym przyciskiem pracą układu zawieszenia. Dodatkowo na pokładzie występują podgrzewane fotele, jest tempomat, jest asystent utrzymania na pasie ruchu, jest dostęp bezkluczykowy, jest head-up display, ale, no właśnie, zawsze jest jakieś ale. Fotele, dla przykładu, regulowane są za pomocą tych dźwigni. Jedyna elektryka, jaka tutaj występuje, odnosi się do boczków. A jeśli chodzi właśnie o te boczki, sprawdźmy, na ile jest zużyty ten akurat egzemplarz. Za chwilę zobaczycie, jaki ma przebieg. Rzućmy jeszcze okiem na podłokietnik, który okazuje się chyba być najsłabszym elementem we wnętrzu. Widać tutaj już naprawdę ślady użytkowania, ślady łokciowania. Dla kontrastu, co mi się podoba, to oczywiście oznaczenie modelu M trzy na progu, przeszycie czerwoną i niebieską nitką na pasie, ale tutaj nie ma koherencji. Patrzcie, jeśli chodzi o przeszycie na boczku drzwi, tutaj jest tylko niebieska nitka. Pytanie do B M W. Dlaczego? I od razu patrząc na podłokietnik, tutaj możemy zauważyć oczywiście ślady użytkowania. Nie ma tutaj aż takich dużych śladów jak na podłokietniku pomiędzy fotelami, ale nadal widać, że B M W mogłoby użyć lepszych materiałów. Wróćmy teraz na zewnątrz, aby sprawdzić, jak ten lakier błyszczy się w pięknym jesiennym słońcu. Dla ciekawskich jest to San Marino Blau Metallic. I pod określonym kątem to troszeczkę wygląda jak kameleon. Wyżej taki niebieski, niżej troszeczkę fioletowy. Co do felg, bo podejrzewam, że one również zrobiły na wielu z Was wrażenie. Mają one rozmiar dwudziestu cali. Ogumienie z tyłu dwieście osiemdziesiąt pięć na trzydzieści, z przodu dwieście sześćdziesiąt pięć na trzydzieści. Kwestia gustu? Dajcie znać w komentarzach, czy takie koła Wam się podobają. Patrząc na ten samochód z tyłu, od razu widać, że to jest M K. Nawet gdyby nie było tego badża. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to oczywiście cztery końcówki układu wydechowego, ale nie tylko. Spójrzcie na to poszerzenie. Jak te nadkola wystają. Patrzcie. Od razu wiadomo, że coś się dzieje, że mamy do czynienia z konkretnym samochodem, mocnym samochodem, który na pewno jeszcze ładnie brzmi. Tak więc przejdźmy do tego układu wydechowego i sprawdźmy, jak ta M K gada.
Przebieg tego egzemplarza w tym momencie to sto trzynaście tysięcy kilometrów. Zasiadłem sobie teraz z tyłu, aby powiedzieć Wam o kolejnym ciekawym elemencie wyposażenia dodatkowego tego akurat egzemplarza pod postacią rolet przeciwsłonecznych, ale znalazłem tutaj kolejny brak koherencji pod postacią braku przeszycia na pasach. Patrzcie, nie ma tutaj czerwonej nitki, nie ma niebieskiej, nie ma nic. No ale przynajmniej są głośniki, muzyczka fajnie gra, siedzi się wygodnie. No i ten widok, można podczas jazdy połaskotać kierowcę lub pomasować, gdyż te fotele tej opcji nie mają. Prawie zapomniałem o najważniejszym, no jeszcze test schowka. Aby go otworzyć, ciągniemy tą klamrę i czekamy, czekamy i czekamy. A B M W ma już na liczniku ze sto pięćdziesiąt. A schowek dopiero się otworzył. Tak jeszcze odnosząc się do aspektu wizualnego, patrząc na przednią część tego samochodu, to mając standardową serię trzy, nawet doposażoną w M-pakiet, nie uzyskamy tego, co ma M trzy, czyli to piękne wybrzuszenie na masce. No i tym akcentem zakończymy odcinek. Chciałbym dowiedzieć się, jakie macie preferencje. Czy wolicie tą generację M trzy, czy jednak wszelkimi siłami trzymalibyście się poprzedniej z V osiem pod maską? No dobra, a jak kształtują się ceny tego modelu? Taniej jest w Niemczech czy w Polsce? W obu przypadkach uwzględniłem identyczne kryteria wyszukiwania, czyli M trzy z lat produkcji generacji F osiemdziesiąt o mocy powyżej czterystu czterdziestu koni, czyli z największym prawdopodobieństwem będą to wersje Competition. W wersji z manualem to auto, gdy było nowe, kosztowało mniej więcej osiemdziesiąt pięć tysięcy euro, a z automatem osiemdziesiąt osiem. Doliczając akcyzę i przeliczając na złotówki, wychodzi mniej więcej czterysta pięćdziesiąt tysięcy bez dodatkowych opcji. Spoglądając na oferty z polskiego rynku na jednym z bardziej znanych portali ogłoszeniowych możemy zauważyć, że jest dostępnych zaledwie dziewięć sztuk, które spełniają powyższe kryteria. Przy czym pierwsza z nich jest uszkodzona, druga jest po zalaniu, trzecia jest również uszkodzona, dopiero czwarty samochód jest normalny, jest sprzedawany za sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejne auto z listy jest wycenione na dwieście pięć tysięcy, kolejne na dwieście pięćdziesiąt, jeszcze jedno dwieście osiemdziesiąt i dwa ostatnie trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. I to wszystko. Tak więc jak widzicie, wyboru w Polsce nie ma zbyt dużego. Dla kontrastu, wpisując te same kryteria na mobile kropka de, usuwając nawet samochody uszkodzone, mamy dostęp aż do siedemdziesięciu sześciu ofert. Przy czym pierwsza trafiła tutaj raczej przez pomyłkę, gdyż jest to samochód po powodzi. Pierwszy normalny egzemplarz, teoretycznie bezwypadkowy, jest wystawiony za czterdzieści pięć tysięcy euro, a więc na nasze jakieś dwieście parę tysięcy złotych. Ale musicie przecież jeszcze doliczyć akcyzę, Więc zrobi się z tego jakieś dwieście czterdzieści tysięcy. I to są najtańsze, najlepiej wycenione egzemplarze. Łącznie, tak jak wspomniałem, tych ofert jest siedemdziesiąt sześć, po dwadzieścia na stronę. Aby więc znaleźć średnią cen, czyli medianę, poszukajmy auta numer trzydzieści osiem. Będzie się ono znajdowało gdzieś pod koniec strony numer dwa. To jest samochód numer czterdzieści, trzydzieści dziewięć. Tutaj mamy trzydzieste ósme auto, czyli medianę sześćdziesiąt osiem tysięcy euro. Przeliczając to na złotówki, daje to nam trzysta jedenaście tysięcy złotych. Doliczając akcyzę, będzie trzysta siedemdziesiąt tysięcy. Powtarzam, to jest średnia, a nie najwyższa cena. Jak więc widzicie, B M W M trzy F osiemdziesiąt jest samochodem, po który raczej będziecie musieli pojechać za granicę, ale nie ze względu na ceny, tylko na dostępność. Na sam koniec dziękuję właścicielowi tej M trzy za użyczenie samochodu do filmu oraz Wam za poświęcenie czasu na obejrzenie tego odcinka. Do następnego, trzymajcie się, cześć!